Termorobot iCoook marki M P M. Niezastąpiony asystent w Twojej kuchni. Dotykowy ekran zapewnia szybką i intuicyjną obsługę. Za jednym dotknięciem możesz wybrać któryś z wielu sprawdzonych przepisów, dowolnie ustawić temperaturę, czas pracy i prędkość obrotów lub skorzystać z jednego z domyślnych trybów, a także zaktualizować bazę przepisów. Do Twojej dyspozycji jest aż dziesięć praktycznych akcesoriów, dzięki którym przyrządzisz niemal każde danie: zupy, dania główne, pasty, sałatki, koktajle i desery. Wielofunkcyjny nóż bez trudu połączy wszystkie składniki, a wbudowana waga precyzyjnie odmierzy ich ilość. Dzięki funkcji interwału z zastosowaniem biegu wstecznego termorobot iCoook wyrobi i zagniecie nawet ciężkie ciasto, a Ty możesz cieszyć się czasem dla siebie. Wygodny otwór umożliwia dodawanie składników w trakcie pracy. Znajduje się z boku pokrywy, więc składniki nie spadają na element mieszający. Dzięki specjalnej tarczy bez wysiłku zetrzesz warzywa i owoce lub szybko pokroisz je w równe plasterki. Przystawka do mieszania pozwoli łatwo przyrządzić pyszne zupy i sosy, a końcówka do ubijania pomaga przygotować idealnie puszystą pianę lub krem. Dzięki funkcji gotowania na parze Twoje warzywa, mięso i ryby pozostaną kruche i pełne witamin, a specjalny koszyczek ułatwi gotowanie kasz, ryżu czy makaronu. Termorobot iCoook pozwala także przyrządzać potrawy metodą sous vide przy użyciu próżniowych woreczków. Gotowanie nigdy nie było tak proste i przyjemne.